W kazachskich stepach można spotkać wiele zapomnianych polskich mogił. Od dawna nie mają już swoich opiekunów. Najwięcej z nich pochodzi z czasów stalinowskich zsyłek, które rozpoczęły się w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku na terenie dzisiejszej Ukrainy. Z obwodów chmielnickiego, żytomierskiego i winnickiego deportowano na nieludzką ziemię ponad sto tysięcy Polaków. Wielu z nich nie przetrwało surowego syberyjskiego klimatu. Zanim w stepach zbudowano ziemianki, trzeba było zakładać cmentarze. Dziś bardzo często te groby są jedynym śladem po Polakach, którzy musieli żyć i umierać z dala od ojczyzny. Od pięciu lat wolontariusze dolnośląskiej akcji Mogiłę Pradziada Ocal od Zapomnienia podczas wakacji docierają do Kazachstanu, aby porządkować cmentarze, na których spoczywają nasi rodacy. Dołączają do nich potomkowie zesłańców, którym udało się powrócić do Polski.
Jesteśmy tu na kazachskiej ziemi, do której w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku zostali zesłani nasi przodkowie. Na tej ziemi my urodziliśmy i na tej ziemi spotkaliśmy się i stworzyli naszą rodzinę, no i wspólnie budowaliśmy naszą przyszłość. Natomiast już przez pięć lat mieszkamy na ojczyźnie naszych przodków. W Polsce mamy nasz dom, w Polsce znaleźliśmy swoje miejsce na ziemi.
Kiedy mieszkaliśmy tutaj w Kokszetau, cały czas myśleliśmy o to, że jesteśmy Polakami. Mimo wszystko, że żyjemy na tej go- gościnnej ziemi, wiedzieliśmy, że wkrótce będziemy my w domu.
Przez wiele lat pracowałem tu w Kazachstanie jako szef Stowarzyszenia Polonijnego. No i w dwa tysiące dziewiętnastym roku spotkałem się tu na tych terenach w, w Oziornym z grupą wolontariuszy, którzy porządkowali polskie cmentarze w Kazachstanie. No i nigdy nie wiedziałem, że tak ułoży się życie, że za, za jakiś czas będę wracał tutaj, żeby pomagać im porządkować te polskie cmentarze i brać czynny udział w tym.
Widzieli my, że są tutaj nasze groby, są tutaj nasi przodkowie, tylko polska młodzież jakby podkreśliła nam, że warto tą pamięć zachować i przekazywać dalej innym pokoleniom.
Dotarliśmy do mojej wsi, w której urodziłem się, w której spędziłem całe swoje dzieciństwo. Ta wieś, w której tata uczył mnie jakichś podstaw. Bardzo mocne wzruszenie, serce mocno przyspiesza. Nie byłem tu wiele lat. Pamiętam, to wszystko jest zupełnie inaczej. Żyłem, mieszkałem. Żal, że tej wioski już nie ma. Praktycznie zostało tutaj ze trzy domy. Nie ma tutaj niczego, co miałbym w swoich wspomnieniach.
Ну, родители вот мои приехали со Степного, сюда переехали. Мама работала, она фельдшер-акушер, папа учитель.
Moi rodzice przenieśli się tutaj ze wsi Stepnoje. Tam zostali zesłani. Mama była akuszerką, a ojciec uczył dzieci w miejscowej szkole.
Вот. Я родился в сорок девятом году здесь.
Urodziłem się tu w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku.
<clears throat> Вот до сколько, десять лет назад уехали мы.
Poszedłem w ślady ojca, zostałem nauczycielem. Moja żona też pracowała jako nauczycielka.
Ну, я тоже работал учителем в школе, жена у меня учительница.
Szkołę mieliśmy okazałą.
И школа была очень большая школа, на сто двадцать человек.
Było sto dwadzieścia uczniów. Mieszkaliśmy w różnych miejscach, dopóki nie postawiliśmy własnego domu.
Ну, большая была школа. Спортзал, ну, все было там хорошо.
Podobnie jak inne budynki we wsi, powstał z podkładów kolejowych.
Там пожили, там. А потом стали строить себе дом. Спальный дом хорошо. Тогда много построено было здесь спальных домов.
Pamiętam jeszcze wcześniejsze domy, w których mieszkaliśmy, ale rzeczywiście ten dom to, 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 to taka, to taka kolebka rodzinna.
Akurat na urodziny Olka tutaj przyjechała, zapoznać się z jego rodzicami. To, to było no, pięknie. To było, to była radość, to była taka jeszcze trochę nieśmiała, wchodziła przez te bramy. Co mnie tu czekało, jakie będzie mnie tu układać się życie z tą rodziną. Wzruszenie to do tej pory odczuwam.
Z jednej strony chce się tutaj wracać, a z drugiej strony no, jedyna rzecz, do której możemy wrócić, to, to tylko mogiły naszych przodków. Ja osobiście od siebie serdecznie Wam dziękuję za to, że przybyliście tu na tak daleki, gorący step w ten dzień.
Szczególnie dla nas ważny.
Jest tak, szczególnie ważny i jestem bardzo, bardzo wzruszony.
My się też cieszymy, że tutaj wy jesteście i my jesteśmy, dlatego że my jeździmy tak naprawdę na kazachskie stepy, na polskie nasze cmentarze już od paru lat, właściwie od pięciu. Wtedy też mieliśmy przyjemność poznać ciebie, Olku i Milo. Wtedy jeszcze mieszkaliście w Kazachstanie. Od czterech lat jesteście u nas w Polsce i jesteśmy bardzo zainteresowani też losem waszej rodziny. I kiedy pani Grażyna pokazała nam zdjęcia waszego tak naprawdę rodzinnego cmentarza, tak? Tutaj leżą wasi przodkowie, to nie wyobrażaliśmy sobie tego, że moglibyśmy tu nie przyjechać i nie posprzątać naszego już kolejnego polskiego cmentarza w Kazachstanie.
Trochę rozumiem też wzruszenie Olka w tym kontekście, że ta ziemia kazachska jest mi bardzo, bardzo bliska. To jest moja druga ojczyzna, ponieważ tutaj urodziła się moja mama.
Tutaj się poznali moi rodzice, stąd wyruszyli w świat, znaleźli drugą ojczyznę i zawsze podziwiałam to u mojej mamy, że z Kazachstanu dotarła do Polski i Polskę bardzo pokochała, ale wiem jednocześnie, czuję to, jak bardzo tęskniła za swoimi bliskimi. I kiedy tutaj jestem, to wydaje mi się, że jestem blisko mojej rodziny, której chyba już nigdy nie znajdę.
Na tym cmentarzu pochowane kilkanaście osób z naszej rodziny. Tu stoimy przed grobem babci Elfridy Suchowieckiej, a tu dalej jej mąż, mój dziadek Suchowiecki Grzegorz, czyli Grigori. Walczył w Wojsku Polskim w drugiej wojnie światowej. Wrócił w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku jako bohater z wojny. Znów mu odebrano paszport, dokumenty, znowu został osadzony tu, tu w tej wsi bez prawa opuszczenia, bez zezwolenia. Byli deportowani w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku z terenów obecnej Ukrainy, z obwodu chmielnickiego. Babcia ze wsi Zielona, a dziadek z Pisarewki, czyli Pisarówki. A tam dalej te trzy krzyże to nasze pradziadkowie, to rodzice i, i przodkowie właśnie babci. Tam rodzina Lewickich, z Lewicy i Jakubowcy. Trzy pokolenia naszej rodziny leżą na tym cmentarzu.
Jesteśmy w stepie, w bezkresnym więzieniu. Stalin zsyłał tutaj w trzydziestym szóstym roku właśnie Polaków za to, że byli Polakami. To była ich jedyna wina. Nie ma tutaj krat, nie ma obwarowań. Te tereny są najlepszym więzieniem. Nikt stąd nie ucieknie, nie było jak. Musieli się dostosować. Polacy tutaj właśnie żyją. Przyjmują nas z otwartym sercem, dają wszystko to, co najlepsze i zawsze czekają. Zawsze czekają, że Polacy przyjadą i my nie możemy ich zawieść.
Do Kazachstanu przyjechałam pierwszy raz porządkować groby Polaków. Robi to niesamowite wrażenie. Opowiem o tym oczywiście swoim uczniom w szkole przy okazji nauki matematyki, o liczbach, o datach. To będziemy omawiać rok trzydziesty szósty i czterdziesty pierwszy. I wszystkie. Tak, patrzę i jestem po prostu wzruszona, że są tutaj polskie napisy. Więc odczytujemy Wojciechowski, Malinowski. Niesamowite, tak daleko od kraju.
Są tutaj. Trzeba o nich po prostu pamiętać.
Codziennie się tak ogromnie wzruszam, spotykając się z naszymi rodakami, zarówno w miejscowościach, jak i na cmentarzach. Ich gościnność, ich serdeczność po prostu jest nie do opisania. I mimo tego, że czuję ogromne zmęczenie, to jestem tak dumna i wdzięczna, że po prostu mogłam tutaj przyjechać i to wszystko zobaczyć. Jestem przeszczęśliwa po prostu, że, że uczestniczę w tej akcji.
Można powiedzieć, że step będzie sięgał po swoje. Pytanie, co się z tym stanie, czy ta pamięć ocaleje, czy pojawią się tacy ludzie jak my.
Czapka to też taki symbol, symbol walki dziadka, poczynając od tej deportacji, przez walkę w drugiej wojnie światowej w Wojsku Polskim i później do ostatniego dnia jego życia. Nosił taką rogatywkę polską, nosił mundur polski. Chciałem w taki sposób uczcić pamięć o nim. Nie mogłem tu być na Dzień Zwycięstwa, bo zawsze odwiedzaliśmy dziadka w ten dzień, ale dzięki wam jestem dzisiaj tu i przywiozłem ze sobą z Polski rogatywkę, która tu zostaje w Kazachstanie.
Zazdroszczę wam, że jest miejsce, gdzie wiecie, gdzie spoczywa wasz dziadek, członek rodziny, żołnierz Wojska Polskiego. Na tej ziemi w Kazachstanie też spoczywa mój pradziadek, również żołnierz Wojska Polskiego, natomiast zamordowany przez N K W D w więzieniu. Nie wiadomo, gdzie są jego szczątki, tak więc przy symbolu tej czapki miałem poczucie, że to jest też hołd dla wszystkich żołnierzy, dla ludzi deportowanych, którzy na tej ziemi spoczywają.
Obchodzę dzisiaj swoje czterdzieste dziewiąte urodziny. Nie myślałem, że tak naprawdę, że, że będę ten dzień spędzał w takim miejscu i w takim zacnym gronie. I jestem bardzo, bardzo wdzięczny za to. My robimy coś bardzo wspaniałego i coś bardzo ważnego. I dla ocalenia pamięci tych ludzi również to taka lekcja tej historii, lekcja patriotyzmu.
Drogi Olku, w imieniu naszej wielkiej wolontariackiej rodziny, rodziny Mogiły Pradziada Ocal od Zapomnienia, chcielibyśmy złożyć Tobie serdeczne życzenia zdrowia, pomyślności i ten dom, którego już nie ma, i tak jest, bo jest jego duch i jest duch tych ludzi, którzy w nim mieszkali. Dużo zdrowia.
Dziękuję serdecznie.
Dmuchaj świeczkę, póki możesz. Uuu, brawo!
И я своим отцом гордился, да и я же говорю, он воевал же там в польской армии. Ну, Саша поехал, я не знаю, наверное, может, изучал польский язык, был председателем вот этого объединения поляков Акмолинской области.
Wzorem dla mnie był zawsze mój ojciec, który walczył w polskim wojsku. A teraz w Polsce zamieszkał mój syn, Sasza. Zanim wyjechał, wyuczył się języka, miał kontakt z rodakami, kierował Stowarzyszeniem Polaków Okręgu Akmolińskiego.
У него такая должность была тоже, он занимался, там, зам акима был там, потом по деревням ездил, э, с поляками там общался.
Wraz z żoną zdecydowali się na repatriację i dzięki Bogu udało się. Ma tam dobrą pracę, ale i mnie tutaj nie wiedzie się najgorzej.
Ну, наверное, решили с женой, что поехать.
Żal tylko przyjaciół, bo rozjechali się po całym świecie i tych mogił, które tu zostały.
Слава Богу, что хорошо живет, устроился хорошо, работа хорошая у него.
Raz w roku przyjeżdżamy, odwiedzamy groby, ale to za mało.
Ну, а что сделаешь? Вот именно некому ухаживать. Мы приезжаем каждый год, приезжаем, смотрим, ну, сколько можем, столько убираем.
Mój dom, tam gdzie moje dzieci, mój wnuk, gdzie czuję się dobrze, czuję się komfortowo, czyli mój dom w Polsce. Ten dom, no oczywiście jakieś wspomnienia sentymentalne mam. E, trochę czasami serce przyciśnie, jak wspomnisz e, o, o tych czasach, jak biegaliśmy, bo obok, dosłownie przez sad, to mieszkała, e, mieszkał właśnie ten mój dziadek. Fajnie tu być, odwiedzać, ale mój, mój dom, no, tam, tam, tam gdzie chcę, chcę wracać, czyli do Polski.